Ładne podanie teraz do Szwedzika na prawą stronę. Patryk Szwedzik ładnie w dryblingu wpada w pole karne. Patryk Szwedzik zagrywa Klimala, gol!
Witamy bardzo serdecznie, z tej strony duet stoperów Kasper Jasztal.
I Michał Stańkowski.
Dzisiaj, proszę Państwa, jesteśmy na meczu Śląska Wrocław z Chrobrym Głogów na stadionie Oporowskim.
Tak.
Oporowski, no Oporowski.
Oporowska 62, no.
I zrobimy małego vloga z tego jakże podniosłego wydarzenia. Tutaj już się drużyny rozgrzewają. Będzie kilka przebitek zrobionych. I tak trochę z meczu, trochę pogadamy.
No też doszliśmy do wniosku, że dzisiaj chcemy po prostu jakiś dobry futbol zobaczyć. No a no to trzeba było po prostu tutaj się wybrać, nie? Na Oporowską.
Dokładnie.
Bo wieczorem to tak nie wiem, czy nawet mi się będzie chciało w sumie <laughs> telewizor odpalać, czym wolał sobie na przykład poleżeć.
Człowiek sprawdzi wynik o 20, Mołdawia, Albania i od tego zależy, czy będzie się oglądać, czy nie. No, także czeka nas prawdziwe piłkarskie święto.
No.
Są już składy, proszę Państwa. Tutaj Kasper zreferuje składy.
No tak, i zauważyłem, że jeszcze przesunięty jest początek meczu na 11:15. Bo jest właśnie 10:57.
Jeszcze się grzeją.
No. To z takich ciekawostek to będzie atak Zohore Klimala dzisiaj, nie?
Debiut Klimali.
No, debiut Klimali będzie. Wróblewski na lewej obronie z takich ciekawostek, Trelowski na bramce. No i Żukowski, nie? Na lewej pomocy.
No, także będziemy...
Także tak w takim skrócie, nie? No i Konczkowski wraca, no bo też po kontuzji, nie? To będzie na prawej obronie teraz. Ostatnio nasi grał wszystko. No.
Niech widz doceni nasze poświęcenie, bo bardzo jest bardzo zimno.
Jest bardzo zimno, to prawda.
Proszę Państwa, zaczynamy.
Wiekopomna chwila.
Pierwszy vlog duetu stoperów. Witamy.
No już w kapturach, nie?
Tak, to jest coraz zimniej. Teraz jest mała przerwa w grze, jest koło powiedzmy 30 minuty, może 25. Na razie Chrobry Głogów prowadzi 1-0 po bramce gracza z numerem 16.
Tak.
Niestety nie mają nazwisk na koszulkach, więc nie wiemy, co to za zawodnik.
Znaczy moglibyśmy to oczywiście teraz wygooglać i sprawdzić.
Ale to tutaj będzie pod spodem, jaki to zawodnik.
Ale to innym razem. Tak, domontujemy.
Wygooglamy i domontujemy. Na razie jest przerwa, tak jak mówię, bo któryś ucierpiał i leży.
Co o samej grze, panie Kasprze?
No co? No co, no jest ustawienie 4-4-2, także nie ma za bardzo jakiegoś gościa tam bardziej kreatywnego, na jakieś takiej dziesiątki. To bardziej Olsen chyba, nie? Jest taki rozgrywający.
Tak. I no z wszystkich piłkarzy chyba najbardziej nam się podoba Żukowski.
Mnie się Żukowski podoba i Zochorę też trochę, no bo też taką presję wywiera.
Tak. No na razie bezbarwny występ. Mamy nadzieję przyszłej gwiazdy Śląska, Patryka Klimali.
Nie no, jeszcze Macenko przecież. Macenko jeszcze tak.
Macenko jeszcze, tak? Też nam się podoba.
On też miał taki fajny moment, nie? Że jak dzik, tak ten szedł przez kilkanaście metrów i potem tak podał w strefie niczyją i to.
Tak. Znoszą gracza Chrobrego Głogów, czyli jakaś poważniejsza kontuzja. No i cóż, będzie w przerwie jeszcze update. Może liczymy na to, że Śląsk jeszcze przed przerwą wyrówna. Wracamy do gry. Witamy w przerwie. Śląsk zdołał wyrównać 1, jest 1-1 strzelcem bramki
No Piotr Samiec-Talar, kto inny, nie?
w 30 minucie.
A też całkiem przytomna była asysta Żukowskiego. No i ta bramka też takiej, kurczę, wyjątkowej urody.
Tak, i jeszcze warto wspomnieć o poprzeczce, która została uwieczniona przez Kaspra, więc znajdzie się w filmie.
Tak, to było, nie? W stałym fragmencie, no.
Przez Zochorę. Bardzo ładny strzał. No, szkoda, że nie weszło. Liczymy, że w drugiej połowie jeszcze więcej
Jakieś plusy jeszcze?
bramek.
Jakieś tam?
Olson się rozkręca.
No, Olsen się rozkręci pod koniec, no.
No, także naprawdę fajnie. No, mamy nadzieję, że w drugiej połowie wejdzie nasz Gołota, bo tutaj nawet biega. Jak on ma?
A, <laughs> dobra, zawiesiłem.
Zabie... Nahuel.
Nahuel Leiva.
Tak. Także, no, ogólnie jeżeli chodzi o obraz gry, no to już tak powiedzmy od 20 minuty Śląsk przeważał.
No tak mocno, nie? Ta bramka wisiała w powietrzu. Jeszcze było taka... Klimala w sumie też tak się pokazał raz z fajnej strony, nie?
Tak, tak. No, zdecydowanie na razie Żukowski. No, na minus zdecydowanie lewy obrońca Wróblewski, no bo kilka razy machnął się z piłką.
No się obciął, nie? No widać, że on potrafi grać w piłkę, bo ma te nogi jakoś tam ułożone.
Tak, tylko no jakoś tak akurat w tej połowie krył trochę na radar tego tutaj swojego vis-a-vis,
Vis-a-vis.
więc liczymy, że w drugiej połowie będą jeszcze większe emocje, rozgrzeją, bo zimno.
Oj, tak.
Witamy. Zaczyna się za chwilę druga połowa. Będą zmiany.
Będą zmiany. No, kogo widzieliśmy? Na pewno widzieliśmy Nahuela, Janosika.
I Szwedzika?
No, Szwedzik będzie, nie? Także
Tak więc zmiany. Chyba nie widzę Patryka Klimali, bo siódemka jest. Nie jest Patryk Klimala.
chyba, że na skrzydełku.
Chyba, że sam Tatalara.
Będziemy musieli sprawdzić tak pewnie w necie, nie?
To będzie sprawdzone i będzie wrzucone tutaj pod spodem, także zaczynamy drugą połowę. Tu czerwone nosy. Jest minęło 30 minut drugiej połowy.
Zgadza się.
Koło.
No, czekaj, czekaj, no.
Moment, bo jest akcja, czy będzie bramkowa? No nie będzie bramkowej, ale siadło tak.
No, Nahuel strzał.
Wynik to 2-2. Premierowe trafienie Klimali.
Tak.
Potem Szwedzik asysta piękna, bardzo ładnie.
Szwedzik asysta.
No ale niestety potem 2-2. Wynik wyrównany. Gra się toczy dalej.
Akurat taka była pierwsza okazja, bo też była zmiana bramkarza. No i w sytuacji sam na sam, no, poległ, nie?
No nierozgrzany. No niestety. Ale trzeba przyznać, że bardzo ładnie podanie z głębi pola.
Ale teraz wszystko łapie, nie?
No, w każdym razie już chyba następnym raz widzimy się po...
O.
O, teraz właśnie koło słupka minimalnie Chrobry Głogów.
Cały czas coś się dzieje.
No ale cóż, widzimy się po meczu, bo bardzo zimno. No i mecz się zakończył wynikiem 3-2 dla Chrobrego.
Dla przyjezdnych, tak.
Dla Chrobrego Głogów. No niestety druga połowa nie wyglądała tak dobrze jak pierwsza. I
To prawda.
no cóż, drodzy widzowie, tutaj był duet stoperów. Jeżeli podoba wam się podobają takie vlogi, to będziemy robić coś w ten deseń.
W końcu ruszymy tak dupę z domu i coś porobimy.
Tak. Bardzo przepraszamy za trzęsącą się kamerę, ale jest potwornie zimno, ale dla widza wszystko, także dziękujemy. Duet stoperów, Kasper Jasztal.
I Michał Stańkowski.
Cześć.